Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak skonfigurować Twój Windows dziesięć tak, aby nie zwalniał Twoich gier, to dobrze trafiłeś. Witajcie, z tej strony Michał Longtime. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam krok po kroku rzeczy, które trzeba poustawiać w Waszym systemie operacyjnym, jakim jest Windows dziesięć, tak aby Wasze ulubione gry, takie jak na przykład Counter-Strike, Fortnite, Apex oraz inne, działały bez, bez zarzutu, działały bezproblemowo. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ich system wiele rzeczy robi bez ich wiedzy. Bez wiedzy użytkownika albo jak kto woli bez wiedzy gracza. Często są to rzeczy, które w olbrzymim stopniu wpływają na jakość rozgrywki, dlatego dzisiaj postaram się Wam pomóc. I tak, pierwszym krokiem, jaki musicie wykonać, jest konfiguracja Waszego systemu. Czyli odpalamy prawym klawiszem myszki Start, wybieramy ustawienia, w moim przypadku będzie to Settings, ponieważ mam system po angielsku. Następnie wybieramy ustawienia wyświetlania. Po lewej stronie wybieramy coś w rodzaju powiadomienia i akcje, u mnie jest to Notification and Actions. I tutaj, w tym okienku wyłączamy wszystkie rzeczy, które są nam niepotrzebne. Prawdopodobnie większość z nich macie włączone, dlatego zalecam je powyłączać. Na przykład chciałbym, żeby mój Faceit mnie powiadamiał, gdy załóżmy znajdzie grę. Oczywiście mówię o aplikacji Faceit, dlatego to zostawiam na on. Tak samo jeżeli w Google Chrome pojawi się jakaś notyfikacja na przykład z YouTube'a, chciałbym wiedzieć, że ona przyjdzie, dlatego też to zostawię na on. Ale przejrzyjcie sobie te wszystkie aplikacje i sprawdźcie, czy na pewno wszystkie potrzebujecie. Oczywiście nie zapomnijmy jeszcze o tych trzech opcjach. Prawdopodobnie one są włączone. Ja na przykład wolę, żeby były włączone, ponieważ ich nie używam. Dlatego są na off. Ok, gdy już to zrobimy, możemy sobie zamknąć to okno. Kolejnym krokiem jest znowu odpalamy prawym klawiszem myszki, wybieramy ustawienia, u mnie będzie to settings. Następnie wybieramy ustawienia prywatności, w moim przypadku jest to ta ikonka. Spójrzcie proszę tutaj, jakie rzeczy tutaj wysyłacie do Microsoftu. To wszystko jest ustawione na każdym systemie z Windows dziesięć z automatu. Ja osobiście polecam wyłączyć tę opcję. Czyli robimy wszystko na off. Skoro mamy już wszystkie te rzeczy na off, czyli wyłączone, po lewej stronie wybieramy lokalizacja.
Tą opcję, czyli możliwość lokalizowania waszego komputera, powinniście też wyłączyć. Chyba nie chcecie wysyłać tych informacji do Microsoftu. No i chcecie też oszczędzić wasze łącze. Łącze, ale też zasoby komputera. Tutaj możemy zmienić na włączoną bądź wyłączoną opcję lokalizacji. Naprawdę preferuję wyłączoną. Ok, kolejnym krokiem jest, są po prostu kolejne zakładki. Przechodzimy do zakładki kamera. Jeżeli macie jakąś kamerę w waszym komputerze, to też warto wyłączyć. Ja nie mam żadnej podłączonej, dlatego tą zakładką się nie przejmuję, aczkolwiek wam proponuję powyłączać tutaj różne rzeczy. I tak na przykład wyłączyłem sobie możliwość mm, używania mojej kamery do skanowania kodów kreskowych. Przecież nie używam tej opcji na co dzień. Dla Skype'a też bym mógł ją wyłączyć, aczkolwiek czasem Skype'a używam, więc zostawię ją włączoną. Sway, nawet nie wiem, co to jest za aplikacja od, od Windowsa, od Microsoftu, dlatego wyłączam. No i tak dalej możecie sobie posprawdzać, gdzie warto to wyłączyć, a gdzie nie. Ok, kolejną sprawą jest mikrofon. Tutaj podobna sytuacja jak w kamerze i w loka- lokalizacji. Jeżeli tego nie używacie, to naprawdę radzę wyłączyć. Jak widzicie, ja już tutaj trochę powyłączałem. Dla OneNote też wyłączę. Microsoft Store po co? Do Skype'a zostawię, dla Sway nie. Wiadomości wyłączę. Te same operacje robimy dla kontaktów, kalendarza, historii połączeń albo e-maili. Po prostu, jeżeli czegoś nie używamy, wyłączmy to. Ok, kolejnym krokiem jest przejście do aplikacji w tle. U mnie jest to Background Apps. W tej zakładce przełączamy na wyłączone wszystkie aplikacje, których tak naprawdę nie używamy, czyli nie chcemy, żeby działały w tle. I tak na przykład dla mnie, ja wyłączyłem trzy D Builder, tego nie jestem pewien, dlatego zostawiłem włączone na razie. Aparatu raczej nie używam, wyłączyłem. Aplikacje do przeczytania wyłączyłem. Jak widzicie, dużo rzeczy mam powyłączane. Dlaczego? No bo wiem, że tego nie używam. Po co to ma chodzić w tle i zżerać zasoby? Ok, po tych krokach, które właśnie zrobiliście, możemy spokojnie zamknąć to okienko. Kolejnym etapem do wykonania jest odinstalowanie aplikacji, których nie używam albo o istnieniu już zapomniałem. Jak to zrobić? Bardzo podobnie jak poprzednio. W tym celu znowu klikamy prawym klawiszem myszki na ikonę Start i wybieram opcję Aplikacje i funkcje. U mnie jest to pierwsza opcja Apps and Features. Naszym oczom ukazała się lista aplikacji, które są zainstalowane na naszym komputerze. Warto, abyście przejrzeli sobie tą listę i odinstalowali niepotrzebne aplikacje albo aplikacje takie, których już nie używacie. Zdarzy się Wam na pewno taki przypadek, że nie będziecie pewni jednej, jednej lub kilku aplikacji, dlatego warto sobie wziąć tę aplikację, wpisać jej tytuł do Google'a, wygooglać, co ta aplikacja robi i tak na przykład Tomcat. Nie wiem, co to jest, sprawdzam w Google'ach, Google mi mówi, że jest to aplikacja, która obsługuje serwer Javowy. Aha, no faktycznie w Javie załóżmy programowałem rok temu, już teraz tego nie używam, odinstalowywuję. Co to powoduje? Powoduje to, że Mam więcej miejsca na dysku, po pierwsze. Po drugie, na moim dysku jest większy porządek. Jest mniej plików na dysku, więc tak naprawdę system potrzebuje mniej czasu, aby odnaleźć inne pliki, więc trochę działa szybciej. Jeżeli takich aplikacji odinstaluję kilka, na pewno będzie miało to duży wpływ na szybkość działania systemu. Ok, skoro jesteśmy już w tym okienku, odinstalowaliśmy niepotrzebne aplikacje, przechodzimy do map offline. Skoro jest to P C, a i tak wszyscy używają map od Google'a, więc po co mamy mieć, trzymać jakieś mapy offline na naszym komputerze od Microsoftu? Dlatego w tej zakładce przełączamy wszystko na wyłączone, na off. Szczególnie automatycznie aktualizuj mapy. To powinno być na off. Teraz zamykamy okienko i przechodzimy do kolejnego kroku. Wchodzimy do naszego komputera, czyli wpisujemy, czyli klikamy lewym klawiszem myszki tutaj i wpisujemy ten komputer. U mnie to będzie this, this P C. Klikamy na nim prawym klawiszem myszki i wybieramy właściwości. Naszym oczom ukazuje się to oto okienko. W tym okienku musimy wybrać zaawansowane ustawienia. W zakładce zaawansowane klikamy pierwszy guzik ustawienia. I tak, te opcje są odpowiedzialne za wygląd naszego systemu. Na przykład za minimalizowanie i pokazywanie okienek z animacją. Tak naprawdę, jeżeli tego nie potrzebujecie, to odhaczcie to, ponieważ to odzyska trochę zasobów waszego komputera i wasz system będzie działał szybciej. Jeżeli macie dobry procesor, dużo ramu i dobrą kartę graficzną, to nie musicie się tym przejmować, ale jeżeli macie komputer trochę słabszy, naprawdę radzę Wam tutaj sobie popróbować z tymi ustawieniami, wyłączyć, zaakceptować i sprawdzić, jak to wygląda. Na przykład ja nie potrafię żyć z czcionkami, które nie mają cienia pod spodem. Albo na przykład mój kursor musi mieć cień pod spodem, bo inaczej brzydko wygląda. Dlatego nie wszystkie opcje tutaj wyłączam. To akurat lubię, lubię, ten, lubię tą opcję, kiedy moje okno się minimalizuje, maksymalizuje z taką fajną animacją, dlatego ja sobie to zostawię, ale Wam naprawdę radzę popróbować i zobaczyć, jaki będziecie mieli efekt w postaci F P S-ów w Waszych grach. Ok, skoro już to sobie poustawialiśmy, klikamy, klikamy zatwierdź albo zastosuj, już teraz nie pamiętam jak jest po polsku, oraz OK. I zamykamy wszystkie okienka. Kolejną ważną rzeczą jest wyłączenie OneDrive, który jest automatycznie instalowany z Windows dziesięć. Czyli klikamy na niego prawym klawiszem myszki, on znajduje się tutaj obok zegarka. Prawy klawisz myszki, wybieramy ustawienia, wybieramy zakładkę ustawienia znowu. Musimy mieć oznaczoną tą opcję, która odpowiada za startowanie OneDrive'a razem z waszym systemem. Jak macie ją wyłączoną, to kolejnym razem, kiedy wasz system wystartuje, OneDrive nie będzie startował razem z systemem i nie będzie wam zżerał zasobów.
Kolejną ważną rzeczą, która może mieć wpływ na szybkość wa- działania waszego systemu, jest pozbycie się plików tymczasowych, które Windows kolekcjonuje, czyli po prostu cache'uje różne wyniki odwiedzanych stron, cache'uje pliki, które są potrzebne do instalacji. Jak to zrobić? Po pierwsze, musicie kliknąć lewym klawiszem myszki na start i zacząć wpisywać uruchom. U mnie będzie to run. Gdy już to wpiszę, wpisujemy słowo temp i klikamy Enter. Spokojnie możemy wszystkie te pliki usunąć. Niektórych nie pozwoli usunąć, ponieważ są wykorzystywane załóżmy aktualnie przez Avasta, dlatego spokojnie robimy skip. Pewnie już usunął wszystko. Jeszcze raz otwieramy uruchom i teraz wpisujemy procent, temp, procent. Jest to kolejne miejsce, w którym Windows przetrzymuje pliki tymczasowe. I tutaj podobna sytuacja. Zaznaczamy wszystko. Może pokażę Wam, bo ja to robię skrótem klawiszowym. Zaznaczamy prawy delete albo u Was usuń. I tego, czego nie może usunąć, robimy pomiń. Jak widać, tego nie, nie może usunąć, czyli po prostu to w danej chwili używa w jakichś aplikacjach. Skoro nie mamy już plików temp tymczasowych, to została nam ostatnia rzecz, czyli jedna z ważniejszych, na przykład jeżeli chodzi o granie. Musicie wyłączyć Xbox D V R, który automatycznie instaluje się z Windowsem. Ja już go mam całkowicie odinstalowanego, mam tylko jego ślady w Windowsie, dlatego postaram się pokazać, jak można to zrobić. Klikamy Start i wpisujemy Xbox. Wybieramy ikonkę, która jest w grupie z ustawieniami. We wszystkich tych zakładkach staramy się wyłączyć wszystko, co związane z Xboxem i D V R-em. Jak widzicie, ja mam wszystko na off. U Was naprawdę powinno być podobnie. Przełączcie wszystko na off, a zobaczycie, że będziecie mieli duży wzrost w F P S-ach. Ok, i to by było na tyle. Dajcie znać, jeżeli moje rady okazały się pomocne. Może napiszcie w komentarzach, ile zyskaliście F P S-ów, czy wasze gry stały się bardziej stabilne. Spójrzcie też może na wasz ping, czy wasz ping zachowuje się trochę lepiej. Dlatego bardzo proszę, jeżeli moje rady naprawdę wam pomogły, zostawcie suba, zostawcie lajka oraz zostawcie dzwoneczek, ponieważ w najbliższych dniach wyjdą filmiki z kolejnymi poradami. I to tyle. Trzymajcie się, cześć!
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.